Witam wszystkich w moim trzecim nagraniu w internecie. Nie no dobra, teraz tak na serio. To jest mój trzeci filmik z Minecrafta. Postawiłem już wieżę, balkonik tutaj w domku, jak widać. To jest już trzecie podejście do nagrania tego filmiku. No nie wiem, co zrobić, ale nie wiem, może najpierw dróżkę. Tak, to jest świetny pomysł, żeby zanudzać was, jak robię dróżkę. Po prostu. Ale nie, naprawdę nic innego nie mogę wymyślić. Pomysły, które naprawdę miałem, no, wykorzystałem je w poprzednich dwóch próbach i po prostu, no nie wiem, ale pójdziemy zwiedzać jakąś kopalnię, to będzie, myślę, że najlepsze, tylko poukładamy trochę. To jest moja kombinacja osobista. Prawa autorskie i w ogóle. Tak wiem, suchar. No ale dobrze. Idziemy. Bo za pierwszym razem nie włączyłem frapsa, tak, mój błąd. Za drugim miałem muzykę w tle. Myślę, że teraz będzie wszystko dobrze. Tak. Rozwalam wszystko mieczem. I pozdrowienia dla użytkownika 19 Dark 64, który tak na dobrą sprawę to on mnie namówił do robienia filmików i dziękuję mu za to. O co tu się stało? Czyżby tu był monster spawner? Zobaczymy. Ups. Chyba ten pan mnie nie lubi. A co tu się stało? Tak, monster spawner mamy.
Pochodnie, pochodnie, szybko pochodnie. Idź stąd. Gdzie on się schował? Ja się boję. Ej, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Naprawdę fajna rzecz. Taki monster spawner w takich niecodziennych okolicznościach. Odkopiemy to może. To naprawdę nie było w planach. Nie wiem, no. Po prostu. Uff, fajne, fajne. Zobaczymy zaraz, co mamy w skrzyniach. To był chyba ten, co wypełzł. Tu gdzieś jeszcze zombiaka słyszę. Osiarka przyda się chyba. Siodło nie za bardzo. A chlebek oczywiście, a w te. Chlebek, wiaderka. Dobra, przyda się. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Że tak się podkopiemy, będzie łatwo. Ups, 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 ups. Dobra, no i to na tyle z walki. Wykopiemy mossy cobblestone'a. Nie wiem, czy da się go zrobić, bo słyszałem, że będzie miało się dać, ale nie wiem. Skrzynka więcej. Pewnie tak zgadłem. Zobaczymy. Nie zrobię niczego na poczekaniu. Dobra, to po krótkim cięciu zaraz tu przyjdę. Dobra, już jestem z powrotem, z kilofem. Słyszę szkieleta, ale tak naprawdę nie wiem, gdzie go słyszę.
A nie wiem, może ktoś mi da odpowiedź, czy gdybym puścił tak naprawdę cicho muzyczkę jakąś, to czy też by mi wyłączyli dźwięk za prawa autorskie. Jak coś, to proszę o odpowiedź, bo naprawdę nie wiem. Już raz zrobiłem ten poprzedni odcinek, co prawda nie była to muzyczka w tle, ale no, ale po prostu YouTube wyłączył mi dźwięk za prawa autorskie i nie wiem, moim zdaniem powinni to wyłączać tylko wtedy, nie wiem, na czas tej muzyki, ale wyciszyli cały filmik. Dobra, ja się na tym nie znam, nie odzywam się za dużo, ale zdenerwowało mnie to. A i tak, nie wiem, jakoś tak spontanicznie nie reaguję na jakieś rzeczy, że o, wąwóz, oto, tamto, nie wiem, nie lubię takiej formy gry. Wolę tak bardziej na spokojnie. W szkole się wykrzyczę, to mi wystarczy. Dobra, pozbieram kwiatki. Tak, może ładnie zrobię. Ładniej, chciałem rzec. <coughs> Przepraszam was właśnie, jeśli będę kaszlał, nie wiem, kichał, ale jestem po chorobie i po prostu... O, ja nie mogę. O ja. O, ale fajne. Zaraz tu przyjdę. Owieczki, czekajcie na mnie. Ten świat mnie zaskakuje, powiem szczerze. I Minecraft mi się laguje. Nie wiem, jeśli macie jakieś pomysły na to, żebym stworzył jakąś budowlę, nie wiem, ulepszył czy coś, to proszę was, żebyście mi pisali i postaram się to zrobić. Nie jestem za dobrym po prostu budowniczym, co widać zresztą, ale myślę, że będzie spoko. Dobra, weźmiemy nówki nieśmigane po prostu.
I biegniemy. Podejrzewam, że już się noc zrobi. Albo nie. O i właśnie, i zrobiłem tutaj w kopalni. Pokażę wam. O, zejście takie. Tu jest jaskinia. Tam jest zombiak. I tu też kiedyś coś zrobię. Kurczę, nie wziąłem pochodni. A nie miałem iść do owiec, dobra. Kończę i idę, uciekam. Podejrzewam, że jest ich tu dużo, a ja po prostu jakoś przygotowany specjalnie nie jestem na walkę. Wolę po prostu z nimi porozmawiać. Są, nie wiem, coś takiego jak kibole, tylko bicie. Bez rozmowy w ogóle masakra. A fajnie, bo tu mam każdy rodzaj drzew. Tam, nie wiem, czy tam pokazywałem. I tak teraz mi się przypomniało, że nie pokazałem jeszcze jednej, no nie wiem, jednej części mojej wyspy. Nie wiem, ale będę miał dużo wełny. Nie wiem, napiszcie mi, czy się coś takiego często zdarza. Ale ja coś takiego widzę pierwszy raz. Tu mi zostało coś? Tak, jedna owca. To ja tu przyjdę, jak będzie można będzie, jak można będzie rozmnażać, to sobie wezmę kilka. Przepraszam, że się tak nie mogę wysłowić, ale naprawdę. I lagozaura? Już? Dobrze? Dobrze, myślę, że... No pokażę wam. Nie wiem, jak się nazywa tamta strefa z tymi sosnami. Nie wiem, jak to nazwać, ale Kurczę, no nie wiem. Na każdym świecie jest tak dużo wąwozów, czy tylko na moim? Tak w 1.8. Bardzo fajnie tu jest ogólnie. Zjemy sobie chlebka. No i tu mam sosny. Tam chyba są brzozy. Czy jak te drzewka się nazywają? No nie wiem, błąd w generowaniu? Też mi odpowiedzcie, jak możecie. Dobra, wrócę do domku i myślę, że już wszystko pokazałem. No nie wiem, dawajcie mi jakieś ciekawe pomysły. Ktoś się tu chyba pali. Nie no, ale żelaza nie odpuszczę. Dobra, no węgielka też. To zbierzemy i po prostu pójdziemy do domku. Już z powrotem. Muszę się sprężać, bo już się noc robi. Nie wiem, jeszcze na tym świecie Endermana nie widziałem. I właśnie mój kolega 19 Dark 64, o którym już wcześniej wspominałem, mówił mi, że podobno w update'cie 1.9 ma być coś takiego, że Endermani, no i sobie już wykrakałem, że Endermani po prostu nie będą mogli podnosić cobblestone'a, desek, tylko gravel, piasek i dirt. Chyba, nie wiem, nie kojarzę, nie pamiętam po prostu. No i nie wiem. No i chyba na tym zakończymy odcinek dzisiejszy. No, na razie, cześć.